Witam serdecznie, Konrad Raniewicz, Agencja Smolar. Przed nami wielki finał w loterii Nestea 2022. Już za chwilę poznamy laureata nagrody głównej oraz laureata rezerwowego nagrody głównej, czyli 20 tysięcy złotych. Na Państwa ekranach pojawiają się parametry dzisiejszego losowania, a ja przystępuję już do losowania. Laureatem nagrody głównej jest numer porządkowy 8256. Numer telefonu to 516, końcówka 422. Numer kodu promocyjnego to P9WGTH9NL7. Laureatem rezerwowym nagrody głównej jest numer porządkowy 19530. Numer telefonu to 882, końcówka 976. Numer kodu promocyjnego to EEWNGMCAQK. Laureatom serdecznie gratulujemy, dziękujemy wszystkim Państwu za udział w dzisiejszej loterii i do zobaczenia. Zachęcamy również do subskrypcji.